Najnowsze doniesienia dotyczące grupy H R E Investments, często też pod nazwą Hreit S A, oraz jej kluczowej postaci, Michał Sepoute, wskazują na bardzo poważne problemy finansowe i prawne. W efekcie tysiące klientów, zarówno nabywców mieszkań, jak i inwestorów, znalazły się w trudnej sytuacji. Poniżej przybliżam kluczowe fakty, zakres problemu, sytuację pokrzywdzonych oraz możliwe konsekwencje. Kim jest Michał Sepoute? Michał Sepoute to deweloper, wcześniej związany między innymi z firmą Murapol S A. W dwa tysiące osiemnastym roku założył lub znacząco rozwijał grupę H R E, opartą na modelu inwestycyjnym poprzez udziały w spółkach celowych realizujących projekty deweloperskie. Jego rola była kluczowa, był prezesem, głównym udziałowcem i przedstawiany w mediach jako wizjoner na rynku nieruchomości. Model biznesowy grupy H R E, założenia i ryzyka. Grupa H R E stosowała zamiast klasycznego kredytu bankowego model pozyskiwania kapitału od inwestorów indywidualnych i nabywców mieszkań poprzez udziały w spółkach celowych lub pożyczki dla tych spółek. W teorii model taki mógł pozwolić na szybki rozwój, jednak praktyka wykazała znaczne ryzyko. W przekazach skierowanych do klientów wskazywano głównie korzyści inwestowania i szybkie zyski, a znacznie mniej lub w ogóle na ryzyka związane z takim modelem. Efektem było to, że miliony złotych zostały wpłacone przez klientów, nabywców mieszkań lub inwestorów, zanim spółki realizujące inwestycje okazały się niewypłacalne lub opóźnione. Przykłady. W jednej ze spółek celowych grupy Łódź Bałuty spółka z o o. Zobowiązania wynosiły osiemdziesiąt sześć i siedem dziesiątych milion złotych wobec siedmiuset osiemdziesięciu pięciu inwestorów. Zakres problemów zostało naruszone. Kara nałożona przez Urząd Ochrony Konkurencji i Konsumentów, U O K I K. W styczniu dwa tysiące dwudziestego czwartego U O K I K nałożył na grupę H R E Investments oraz spółki z niej wynikające kary w łącznej kwocie około jedenastu i osiem dziesiątych miliona złotych za naruszenie zbiorowych interesów konsumentów. Z tej kwoty spółka Hreit około dziewięć i siedemdziesiąt osiem setnych milion złotych, jednej z osób zarządzających około dziewięćset pięćdziesiąt tysięcy złotych. U O K I K wskazał, że klienci byli wprowadzani w błąd co do bezpieczeństwa i charakteru inwestycji. Śledztwo prokuratorskie i aresztowanie. Postępowanie prowadzi Prokuratura Okręgowa w Łodzi wobec grupy H R E. Śledztwo dotyczy między innymi oszustwa w stosunku do mienia wielkiej wartości, działania na szkodę inwestorów i nabywców mieszkań. We wrześniu dwa tysiące dwudziestego piątego sąd zdecydował o tymczasowym areszcie dla Michała Sepoute na trzy miesiące.
Wielkość szkód i liczba pokrzywdzonych. W jednym z komunikatów prokuratury mowa była o co najmniej pięćset sześćdziesiąt pięć osobach pokrzywdzonych na sumę ponad stu czterdziestu trzech milionów złotych oraz środki w walutach obcych w jednym wątku. W innych publikacjach szacunki sięgają dwa przecinek trzy miliarda złotych strat oraz ponad osiem tysięcy trzysta osób poszkodowanych. W mediach branżowych mówi się też o ponad trzysta sześćdziesiąt pięć siedem udziałowcach, pożyczkodawcach w procedurze restrukturyzacyjnej spółki H R E I T. Skutki dla inwestorów i nabywców mieszkań. Dla nabywców mieszkań wiele budów zostało zawieszonych, opóźnionych lub przerwanych, w niektórych przypadkach widoczne są tylko fundamenty, a mieszkania nie zostały oddane. Dla inwestorów udziałowców środki wpłacone w fazie inwestycji nie zostały zwrócone, a restrukturyzacja spółki komplikuje odzyskanie środków. Dodatkowo pojawiają się zarzuty wobec spółki i jej zarządców dotyczące nierzetelnych sprawozdań finansowych, wycen gruntów, które nie należały do grupy, i wyprowadzania majątku. Co dalej, perspektywy i możliwe działania. Postępowanie restrukturyzacyjne. Spółka H R E I T wszczęła proces restrukturyzacji, między innymi wniosek o przyspieszone postępowanie układowe, P P U. Zarządca przymusowy został powołany dla zabezpieczenia majątku i przygotowania planu dla wierzycieli. Możliwość dochodzenia roszczeń. Poszkodowani, zarówno inwestorzy, jak i nabywcy mieszkań powinni rozważyć zgłoszenie swoich roszczeń w postępowaniu restrukturyzacyjnym lub upadłościowym, skorzystanie z pomocy prawnej w zakresie dochodzenia odpowiedzialności zarządu i spółek, śledzenie komunikatów i dokumentów zarządcy przymusowego, który będzie przedstawiał sprawozdania i plany zaspokojenia wierzycieli. Ryzyka i ograniczenia. W wielu przypadkach aktywa spółek mogą być niewystarczające do pełnego zaspokojenia wszystkich wierzycieli. Czas, proces może być długotrwały, a zwroty niepewne. Złożoność struktury grupy H R E oraz sporów wewnątrz zarządu, na przykład między Sapotą a współzałożycielem Michałem Cebulą, dodatkowo utrudnia sytuację. Wnioski. Sprawa H R E Investments i Michała Sapoty stanowi jeden z najpoważniejszych kryzysów na rynku deweloperskim i inwestycyjnym w Polsce ostatnich lat. Tysiące osób ze znacznymi kwotami wpłaconymi dziś borykają się z brakiem mieszkań, inwestycji lub zwrotów środków. Model biznesowy, który opierał się na inwestorach indywidualnych, okazał się obarczony ogromnym ryzykiem, o którym wielu klientów nie zostało w pełni poinformowanych.
Dla osób poszkodowanych ważne jest, by podjąć działania, zgłosić roszczenia, monitorować proces restrukturyzacyjny i korzystać z profesjonalnej pomocy. Jednocześnie sytuacja ta stanowi przestrogę przed inwestowaniem w projekty, gdzie model finansowania opiera się w dużej mierze na środkach indywidualnych, bez klasycznego zabezpieczenia bankowego czy gwarancji. Jeśli podobał Ci się ten film i chcesz być na bieżąco z moimi najnowszymi treściami, nie zapomnij kliknąć przycisku subskrybuj. Dzięki subskrypcji będziesz zawsze na czas z nowymi odcinkami, które dla Was przygotowuję. Jeśli film przypadł Ci do gustu, zostaw łapkę w górę, to nie tylko daje mi mnóstwo motywacji do tworzenia kolejnych materiałów, ale również pomaga innym znaleźć ten kanał. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.